Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym filmie na kanale Automeritum. Dzisiaj witamy Was na naszej hali autodetailingu. Póki co jeszcze trochę tu cisza, bo nagrywamy z samego rana, ale jak widzicie, trochę samochodów tutaj dzisiaj stoi. Dzisiaj mocno biało, więc tak naprawdę tak, za chwilę prawdopodobnie Bartek będzie sobie tam działał z dechromingiem Audi A6. Jak tylko przyjdzie Łukasz, to będzie brał się prawdopodobnie za BMW Serii 3. A my dzisiaj poopowiadamy Wam o kolejnym samochodzie ze stajni AMG, który mamy w ofercie Automeritum. Jest to limuzyna z prawdziwego zderzenia. Jest to Mercedes E-klasy E53 AMG 4MATIC Plus. Bardzo fajny samochód, naprawdę. Fajny kompromis między E63, gdzie jest V8, a tymi słabszymi, bardziej gdzieś tam powiedzmy cywilnymi wersjami. Mamy tutaj rzędową szósteczkę, która, no umówmy się, do tej limuzyny pasuje idealnie jak znalazł. Słuchajcie, na pewno sporo, sporo detali ten samochód odróżnia od standardowej, zwykłej i cywilnej E-klasy. My tu też troszeczkę swoich smaczków dorzuciliśmy. Na pewno chociażby takie rzeczy jak przyciemnienie znaczka Mercedesa, przyciemnienie tutaj reflektorów, z rzeczy oczywiście fabrycznych, wszystkie dokładki, pianobleki, mamy oczywiście te felgi AMG w pięknym wzorze, fajne, fajne 20-calowe koła, które będą już fajnie tutaj wyglądać, a przy okazji nie będą jeszcze sprawiały, że samochód będzie bardzo niekomfortowy. Mamy czarne znaczki tutaj, które dorzuciliśmy, czarne obudowy lusterek, dach również okleiliśmy na czarno folią PPF. No i przy okazji zostały również polakierowane znaczki Mercedesa z tyłu. Dobra, gdzieś tu tylko musimy znaleźć tą blokadę. Mamy, dobra. Więc tak jak wspominałem, 3-litrowa rzędowa jednostka benzynowa. Mamy tutaj 435 koni, 520 Nm, miękką hybrydę, 4 sekundy do setki. Także generalnie do takiej limuzyny motor, który bardzo, bardzo pasuje. Rzędowa szóstka, bardzo klasyczna jednostka, która no już w tym momencie niestety pojawia się coraz rzadziej. Jak wiadomo, <laughs> chociażby w C63 najnowszym będzie już tylko czterocylindrowy silnik, więc cieszmy się, póki mamy jeszcze takie silniki jak ten tutaj. Chodźcie do środka, pokażemy Wam, jak ten egzemplarz prezentuje się we wnętrzu i jak został super skonfigurowany. Jeśli chodzi o wnętrze, no tutaj też się troszeczkę faktycznie dzieje. Mamy nagłośnienie Burmestera, topowe, jeśli chodzi o Mercedesa, tak naprawdę no jeden z najlepszych systemów nagłośnieniowych w tym momencie montowany w samochodach. Mamy oczywiście full ustawienie elektryczne z pamięcią, podgrzewanie foteli, wentylacja, jak to w nowoczesnym Mercedesie naprawdę tutaj jest fajna, fajna topowa wersja, oświetlenie ambiente, jak to właśnie W Mercedesie całą dyskotekę możemy tutaj zrobić, ale to nie jest nic nowego. Myślę, że fajną rzeczą na pewno jest ta kierownica, która jest tutaj już nowa. Mamy tutaj już tę kierownicę sześcioramienną z pokrętłami od zmiany trybów jazdy, zmiany działania wydechu. No jest też smaczek, który jest tak naprawdę dostępny tylko i wyłącznie, jeśli chodzi o te pokrętełka w AMG. Jeśli mieliście, czy też nie mieliście do czynienia z systemem mercedesowskim, jest naprawdę fajnie rozwiązane, bo no, tak naprawdę póki co wciąż mamy jeszcze całe sterowanie tym systemem i ekranem centralnym tutaj. W coraz większej ilości marek niestety tak naprawdę zostaje nam tylko i wyłącznie sterowanie dotykowe. No tutaj mamy możliwość sterowania zarówno z kierownicy, jak i tutaj całym tym systemem, który znajduje się pod ręką kierowcy. No jest to rzecz na pewno niezastąpiona, więc ja się bardzo cieszę, że Mercedes z tego nie chce rezygnować, no bo myślę, że wszyscy tutaj użytkownicy tego auta będą content z tego powodu. Ja ustawiam tego znanego przez Paczesia kolor, oczywiście Purple Sky, ale w internecie znany bardziej jako Purple Snake, nie? Przez znanego komika. W ogóle wszędzie się tu świeci, nie? Tu się świeci, tam się świeci, tam się świeci, tu się świeci. Tu nie ma miejsca, które się nie świeci, nie? W nocy to myślę, że w okularach przeciwsłonecznych trzeba byłoby jeździć. No to co? Słuchajcie, myślę, że teraz część, na którą ja też czekałem najbardziej. Przejedziemy się, weźmiemy go sobie na zewnątrz, pokażemy Wam, jak on jeździ i jak E-klasa E53 AMG zachowuje się na drodze, na co dzień. No, szybkie tankowanko przed nami i można ruszać. No dobra, to co? Jedziemy się kawałek przejechać, zobaczymy w ogóle, jak to się zachowuje. No ja się spodziewam przede wszystkim dużego komfortu, bo jednak E-klasa, jednak ma to być samochód na trasy, więc myślę, że zanim na jakąś taką drogę szybkiego ruchu, czy też autostradę, skoczymy sobie na jakieś takie wiochy i zobaczymy, jak on się zachowuje na zakrętach, jak on radzi sobie z wybieraniem nierówności. W ogóle jedną z takich rzeczy, która muszę zwrócić Wam uwagę, która mi się bardzo podoba od razu, na którą zwracam uwagę, jak wsiadam do tego samochodu, to są te garby na masce, które są bardzo wyraźne i od razu widać, że to nie jest taka klasyczna, zwykła klasa, tylko faktycznie jest to coś, co ma trochę mocniejszy motor pod maską. Zresztą, no, myślę, że też Wam tutaj w przebitkach pokażemy, jak to w przebitkach to wygląda. Nie, no bardzo fajnie sobie radzi. Kurde, komforcik jest naprawdę, naprawdę, naprawdę fajny. I w ogóle tak, jeśli chodzi o jakieś takie wrażenia z jazdy, mi się bardzo podoba kierownica w tym samochodzie, super leży w dłoni.
Generalnie tak, generalnie samochód naprawdę fajnie się prowadzi, jak to na AMG przystało. Czuć to i po kierownicy, bo ona jest naprawdę super mięsista, fotel jest przegenialny, tym bardziej z tym masażem, no fajne połączenie AMG z dużym komfortem, naprawdę. Mi się bardzo podoba opcja jeżdżenia na komforcie z wrzuconym otwartym wydechem, więc on sobie gdzieś tam basowo cały czas pyrka z tyłu. No ale z kolejnych rzeczy fajnych na pewno jest to, że ten silniczek nie ma problemu z jakimś tam pyrkaniem faktycznie i strzelaniem z wydechu, gdy jesteśmy na Sport Plusie, gdy gdzieś tam troszkę dynamicznie sobie pojedziemy. Więc naprawdę, no, AMG pełną gębą. Z fajnych rzeczy, to jest też coś w sumie, z czym spotkałem się po raz pierwszy, jeśli chodzi o ogółem motoryzację, czyli dobijanie boczkiem fotela w momencie, gdy skręcamy sobie w jedną czy też w drugą stronę, w prawo czy w lewo. Boczek oparcia w fotelu wypycha nas, żebyśmy się nie przechylali po prostu w daną stronę. Bardzo fajna, fajna rzecz, fajne rozwiązanie. No więc nie wiem, czy to jest Mercedesa pionierski wynalazek, ale daje plusik. No się trochę rozpadało już. Nie wiem, tu gdzie, moment, bo to Mercedes, to jest zmiana biegów, czyli wycieraczka tu, dobra. Zawsze wszędzie wszystko inaczej, dlaczego? Wszędzie, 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 w całym świecie wycieraczki z jednej strony, Mercedes musi mieć inaczej. Wiadomo, nie może być za łatwo. No to co, my zjeżdżamy w takim razie z Zakopianki, tutaj na naszych światłach. Przy okazji taka mała podpowiedź, jak trafić do Automeritum i Automeritum Detailing. I tutaj nasza druga brama. Ja generalnie jestem w ogóle zachwycony tym, jak działa tutaj ten zestaw kamer 360 i czujniki parkowania. One prześwietnie tutaj pokazują, jak to w ogóle wygląda. Naprawdę, to jest akurat świetna, świetna sprawa. No, super to zrobili. Dzięki, że byliście z nami na prezentacji kolejnego Mercedesa z stajni AMG. Mi się bardzo podobało, bardzo, bardzo przyjemny samochód. Szczerze mówiąc, gdybym miał fundusze, bardzo chętnie bym się do niego przesiadł osobiście. No cóż, tak jak za każdym razem będziemy bardzo wdzięczni za lajka, za subskrypcję, komentarz na pewno, który gdzieś tam pomoże nam rozwijać ten kanał i na pewno kierować go na odpowiednie tory. No i cóż, zapraszamy na nasze kolejne materiały. Na razie.